O mój Boże! Ohajo widzowie, z tej strony ja DaiwdeQ i dzisiaj jesteśmy w następnym poradniku na Operze G X! Jej! I, i tak, i dzisiaj zajmiemy się tym, jak zdobyć autoclickera. Tak, także pierwsze co, to wchodzicie w jakąś stronę nową i wklejacie link lub po prostu klikacie w link, który jest tam na dole w opisie. Po prostu jak jesteście już tutaj, klikacie download. Czekacie, aż się tutaj do zera weźmie i jest zero. I pobieranie wam się zacznie. Ja na szczęście nie mam tutaj w ogóle nic do ukrycia, także pyk, już mamy. Tutaj sam wam się utworzy folder, bo to są yy, różne rzeczy, które są potrzebne do autoclickera. A, ja mam tutaj. I teraz tak. O co chodzi w ogóle wszystko? I tak, pierwsze co, to tutaj macie click interval, czyli tak, mm, co ile godzin się będzie powtarzał klik, co ile minut się będzie powtarzał klik, co ile sekund będzie się powtarzał klik i co ile milisekund. Najbardziej polecam milisekundy. I teraz macie tutaj mouse button left, right, middle. Middle to jest ten jakby yy, scroll, czyli ten środkowy. Right to jest prawy, tym gdzie na przykład w Minecrafcie się budujecie, a left to gdzie niszczycie bloki. Mówię tu na przykładzie yy, Minecrafta, bo jest po prostu mi prościej. Click type single, double. Tego jeszcze nie obcykałam, także wam nie powiem. Repeat, yy, ileś tam times, to, że ile tam razy to powtórzy kliknięć. Tutaj macie y, start F sześć. Jeżeli nie chcecie na F sześć, hotkey settings, teraz bierze, y, bierzecie tutaj start stop i tutaj bierzecie na przykład F, y, jeżeli chcecie. I, i, i tak. I teraz możecie sobie ustawić na przykład ile milisekund chcecie. Na przykład ja chcę jedną.
Klikamy tak. I już samo mi tak naprawdę bierze. Widzieliście? Ile razy? No. Nawet wejdę na y, C P S test. C P S test dziesięć sekund, żeby nie było. I teraz tak, pokażę wam no, normalne moje kliki na sekundę. No, ładnie, dziewięć trzy. A teraz zobaczcie z autoklikerem. Czy jest jakaś różnica? Ogromna. Nawet pewnie nie słyszycie klikania żadnego. Aż mi zlagowało, nie? Tą stronę. czterdzieści siedem i dwa C P S-y. czterysta siedemdziesiąt dwa kliki w dziesięć sekund. To trochę robi duże wrażenie. I'm a cheetah! No, I'm a cheater! Tak, teraz to, to, to. Czekajcie. Yy, spadaj element. Cheater. You're a cheater! O nie! Jak oni mnie zgadli, że jestem cheaterem? O nie! No, ale tak czy inaczej, yy, yy, pokażę wam też yy, sposób na fejkowanie yy, tego rekordu. Na przykład tutaj yy, weźmiecie, yy, tutaj weźmiecie sobie, na przykład weźmiecie to pięćdziesiąt, nie, dziewięćdziesiąt dziewięć, yy, dziewięćdziesiąt dziewięć kropka dziewięć. Ok, i teraz tutaj musicie jeszcze raz to tak wziąć. Teraz musicie Yy, wziąć tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć, yy, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli nie chcecie, yy, to jeżeli chcecie to jeszcze bardziej sfejkować, to klikacie tutaj i tutaj bierzecie one second. I proszę bardzo. I patrzcie, jak pięknie sfejkowaliśmy, aż robię screenshota, nie? Żeby to upamiętnić na miniaturkę. I, i tak. Także to był koniec tego pięknego odcineczka o cheatowaniu. Yy, zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję. A ja się z wami żegnam. Do następnego filmiku. Cześć!